Tak, to tyle będzie. Dobra, szybko się musimy zająć tym gunshipem. A! Jaki kurde, strącił mi rakietę. Mam jeszcze jedną, co nie jest zadowalającym wynikiem. Chciałbym mieć więcej tych rakiet. Tu nie ma czegoś? Z rakietami nie ma. Wystrzeliło mi wszystkie. Wszystkie. Hopsasa. Wszystkie. Dobra. Wow! Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co to miało znaczyć. Czujny pilot. Masz. Au, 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 au. Nie mam rakiet. Which is not cool. Nie wiem, widzieliście gdzieś tu rakiety? Czy ktoś tu widział rakiety? Już nie będę w niego kamieniami rzucał. Zresztą tym się nie da rzucić nawet. Dobra, nic się. Wiem, że gdzieś tutaj... A, tam są. Co za niekomfortowa sytuacja. Ciekawe, czy tą kulką można go trafić. Chodź tu bliżej. <laughs> Przepraszam. Wczytaj. Automatyczny zapis. Mam nadzieję, że to jest jakiś taki bliski w miarę. <clears throat> Chyba tak. Tak, gunship już jest. Tutaj pozbywamy się. Gdzieś tam biega, kurde.
Już nie bieg. Dobra, trzeba by trochę strzelić tego gunshipa. <laughs> Ale przydałaby się jeszcze jedna rakietka przynajmniej, no. Dobra, może go tym trafię. Chyba mnie tu nie powinno być. Zaraz. Zaraz, kurde. Gordon, ty żyjesz? <laughs> Nie mogę się ruszyć. Nie, nie, ludzie, nie. Po prostu wczytaj grę jeszcze raz. Gordon niechcący przeżył. Tak, gunship już leci. Ciebie. Dobra. I po co żeś to rozwalał? Jeszcze raz. Dobra. Jeszcze jedna próba. Miejsce na dysku mi się kończy. Masz. Dobra, teraz taktyka zdechłego dzika. Lecimy z tym sprzętem. Tak, ten tutaj robi rozpierduchę, tak zwaną.
Au, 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 au. Masz w tyłek. A ja sobie przybiegnę tym razem. Jeszcze jedna rakieta, przydałoby się. Jeszcze dwie. Wróć! Widziałem cię. Grubasie. Szybki zapis. Który tu się robi szybki zapis? Tak. Masz w grzbiet. Nie dam się, nie dam się, nie dam się. Nie dam się, nie dam się. Nie dam się. Nie, nie dam się zepchnąć, nie dam się zepchnąć. Nie, nie. Jeszcze raz nie. Pąkla. Hoj! A! Ciekawe miejsce. Apteczki w samą porę. Dobra. Nie, no powiem szczerze, ten gunship to w tym wypadku niezły przeciwnik. Chodź tu, kurde. Z tego, nie z tego, kurde. Z tymi. Są rakiety. Za oknem są rakiety. Z tego ci strzelę, chodź tu. Jesteś gamoniu. Żeby mi to było ostatni raz. Psia krew. <clears throat> No ledwo przeżyłem. Zresztą udało mi się tam za którąś próbą dopiero. Może zapis, co? Zapis, tak, zapis. Prześlizguj się, grubasie.
A rakiety. Być może to się przyda tam dalej. Może nie. Nigdy nie wiadomo. Hej! Dobra. Koniec tego mostu. Jest. Przeszedłem. Fantastycznie. Naprawdę jakoś nie bardzo lubię tego miejsca. Jest owszem ciekawe, muszę powiedzieć, ale kulturalny łyk herbatki. <clears throat> Ale jakoś nie przypada mi do gustu ten etap. No, tym razem już tutaj mamy inne towarzystwo. Kto wygra? To jest jakaś ścieżynka na dół. Au. Droga donikąd tak zwana. Przegrałeś, przegrałeś. Durny zombie. No nie. Nie za dużo ich tu?